Mimo że styczeń jest zimowym miesiącem pełnym chłodnych dni, są takie dwa dni, jedyne dwa dni w roku, kiedy każdemu robi się cieplej na sercu, bo przecież jest to święto naszych kochanych babci, dziadków. To dzień pełen uśmiechów, wzruszeń, łez i radości. Święto babci i dziadka jest wspaniałą okazją do wspólnego spotkania. Babcia czy dziadek to ktoś, kto ma zawsze czas dla swoich wnucząt, zawsze lepiej je rozumie, umie pocieszyć, bezgranicznie je kocha. Ma dla nich więcej cierpliwości, w przeciwieństwie do zabieganych i zapracowanych rodziców. Dziadkowie to wielki skarb dla wnuków. Często wartości przekazywane przez nich są drogowskazem i pomocą w wyborze drogi życiowej. Babcia i dziadek czynią dzieciństwo swych wnuków udanym i szczęśliwym. Serdecznie witamy na dzisiejszej uroczystości miłych gości, babcie i dziadków przybyłych na dzisiejszą uroczystość z okazji ich święta. Serdecznie witam panią wicedyrektor Beatę Mazurkiewicz, nauczycieli i uczniów. Dziękując dziś babciom i dziadkom za ich wielkie serce, uczniowie klasy trzeciej A dedykują swoim szanownym gościom wiersze i piosenki. Zapraszamy na występ.
Moi mili babci, dziadku, nie jesteśmy tu z przypadku. Chcemy wam dziś podziękować, coś od serca podarować.
Wasze wielkie święto, o was pamiętamy, ale przez rok cały mocno was kochamy. Za to, że jesteście dla nas tak wspaniali, my to doceniamy, mimo żeśmy mali.
Nowoczesna babcia nie założy kapcia. Woli getry od spódnicy, gdy zje ciasto, zaraz ćwiczy. Zamiast kremu z czekoladą, jabłka sałatę zjada. Zamiast robótki na drucie, woli gumy Orbit żucia.
Dzisiaj mamy święto dziadka, okazja niezwykle rzadka. Ja dziadziusia kocham szczerze, jego słowom zawsze wierzę. Mój dziadek ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie, to naprawdę trzeba przyznać, bardzo fajny jest mężczyzna.
Siadaj, babciu, siadaj blisko, zaraz ci opowiem wszystko. Prawie całą noc nie spałem, bo prezenty wymyślałem. Na kanapie się kręciłem, aż dla ciebie wymyśliłem. Z lodu broszkę i korale i śniegowe cztery szale. 10 czapek, śnieżną kratkę i lodową czekoladkę. Jak nie będzie ci smakować, to mnie możesz poczęstować.
Nie wszystkie babcie lubią walczyki, nie wszystkie noszą stare kolczyki, nie wszystkie babcie mają po 100 lat. Dla niejednej babci wesoły jest świat. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, to właśnie my. Które babcie, przyznajcie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. A ja chcę bardzo mocno wierzyć w to, że tak tańczyć będą lat przynajmniej 100. Babcia, babcia to starsza dziewczynka, co kiedyś miała usta jak malinka. Mamę i tatę dawno wychowała, za to w prezencie wnuki dostała, to właśnie my.
Może z tej okazji chcielibyście, mili, byśmy z wierszykami znowu wystąpili. Mamy dzisiaj nieco inny plan, oby i on spodobał się wam.
W naszych skromnych progach serdecznie witamy i na przedstawienie pięknie zapraszamy.
Będzie to opowieść o małej dziewczynce, która niosła koszyczek swej chorej babince. Po drodze spotkała to, co w lesie żyło, a zresztą zobaczycie, jak to wszystko było.
Czerwony kapturku, córeczko miła, proszę, byś babcię swą odwiedziła. Masz tu koszyczek pełen łakoci, babcię zachwyci ten gest twej dobroci. Babuleńce do nas dłuży się droga, a ty szybciutko zagościsz w jej progach.
Tylko pamiętaj, córeczko miła, żebyś nikomu nic nie mówiła, ani gdzie idziesz, ani którędy. Jak spotkasz wilka, uciekaj w te pędy, bo wilk złe zamiary przecież może mieć, a ty jesteś jedyne nasze dziecię.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja, zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja, zwę się tak. W tej chatce przy mamie mój cały świat. Nie psocę, nie kłamię, a mam 7 lat. Nie znam troski, śpiewam piosenki, kocham każdy kwiat. Pobiegnę na wzgórek, a las mi gra. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
Poszła leśnymi dróżkami dziewczynka, tam płynie strumyk, tam rośnie choinka. Rozgląda się dziewczynka, las piękny rozdziwia, śpiew ptaków rozbrzmiewa, czuć zapach igliwa, aż tu na drodze ktoś się pojawia. Czego chce zwierzątko, które miło się przedstawia?
Witaj, kapturku.
Witaj, Jerzyku.
A cóż tam niesiesz w tym małym koszyku?
Dla babci niosę trochę pyszności. A czemu pytasz?
A, z ciekawości. To weź proszę jeszcze to czerwone jabłuszko dla ciebie na drogę, bo masz dobre serduszko.
Dziękuję, Jerzyku, aleś ty miły. Oby twoje życzenia wszystkie się spełniły.
Przyjacielu drogi, czy mnie wzrok nie myli? Wiewiórko nie ma do stracenia ani chwili. Ta dziewczynka zaraz zje trujące grzyby. Lepiej jej zanieśmy kąsek małej ryby. Hej, dziewczynko mała w czerwonym kapturku, ty grzybów nie zrywaj w czerwonym mundurku. One są trujące, nikt ci nie powiedział? Dobrze, żem z niedźwiedziem tu w pobliżu siedział.
Och, te grzybki takie piękne, w sam raz do jedzenia. Życie wam zawdzięczam, leśne stworzenia. Jakie piękne kwiaty! Babuni serduszko się uraduje, gdy ładny bukiecik jej z kwiatów zmajstruje.
Jestem głodny niesłychanie, nic nie jadłem na śniadanie. O, idzie dziewczynka, wygląda jak malinka. Dzień dobry, dziewczynko mała, co robisz w lesie sama?
Idę odwiedzić babcię, bo jest chora, a ty, wilku, nie wyglądasz na potwora. Ojej, muszę już uciekać. Babcia nie może na mnie dłużej czekać.
Najpierw zjem babcię, a potem dziewczynkę. Już nie będę głodnym wilkiem. Puk, puk.
Kto tam?
To ja, czerwony kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź proszę, czekam na ciebie już od rana. Samej mi tak tu czas wolno płynie. Podejdź no, wnusiu, niech się przyjrzy mej kochanej dziewczynce.
Puk, puk.
Kto tam?
To ja, czerwony kapturek, twoja wnuczka kochana.
Wejdź proszę, czekam na ciebie już od rana.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie oczy?
Żeby cię lepiej widzieć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć.
Babciu, dlaczego masz takie wielkie zęby?
Żeby cię szybciej zjeść. Brzuszek napełniony, wilk zadowolony.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Nie straszny mu jest niedźwiedź zły, nie straszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie trarara. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Czy mnie słuch nie myli? Babcia chrapie jak 100 krokodyli. Wilku, co tu robisz?
Zjadłem babcię i wnuczkę.
Dam ci niezłą nauczkę.
I tak oto wilk dostał nauczkę za to, że połknął babcię i wnuczkę.
Bardzo przepraszam, narozrabiałem, ale ja tylko najeść się chciałem.
Wilku, obiecaj, że będziesz już grzeczny.
Przyrzekam wszystkim tutaj obecnym, warzywa i owoce od dzisiaj kupuję. Nikogo już nie zjem, obiecuję.
Babcia i dziadek są zawsze blisko, tak nas kochają, że wszystkie siły i czas swój cały nam poświęcają. A kiedy mamy jakieś kłopoty albo zmartwienie, możemy zawsze liczyć na pomoc i pocieszenie. Babciu, dziadku, poczekajcie, zaraz przybiegniemy. Na ławeczce pod kasztanem razem usiądziemy. Opowiecie, co tam słychać na szerokim świecie. Jak zrozumieć trudne sprawy, wy najlepiej wiecie.
Dziadku, dziadku kochany, weź mnie proszę na kolana. Przytul mocno swego wnuczka, dzisiaj powiem ci coś do uszka. Jak mnie mama nauczyła, chcę, byś żył 100 lat żył, dzidziuniu, i żebym z tobą zawsze był.
Dziś Dzień Dziadka nie psocimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam, dziadku, długo wiecznie.
Żyj nam, babciu, lat ze 200, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod twe skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Więc bądź zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Babciu moja droga, dziadku ukochany, dziś z całego serca szczerze wam składamy najlepsze życzenia, zdrowia i radości, by nigdy wam dla nas nie zabrakło miłości, by was tylko szczęście w życiu spotykało, by każde marzenie szybko się spełniało.
Raz 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Super, bardzo ładnie. Pięknie. Bardzo ładnie, dużo nauki. Tak, zobaczymy.
Szanowna babciu, szanowny dziadku, dziękujemy, że zaszczyciliście nas swoją obecnością podczas tego pięknego i chyba wzruszającego przedstawienia. Już mi się głos łamie. Dziękujemy również klasie trzeciej wraz z wychowawczynią. Proszę Was jeszcze raz na scenę. Myślę, że kolejne oklaski im się należą. Pani wychowawczyni bardzo proszę na scenę też podziękujemy bardzo. Jednak to jest duży wkład nie tylko dzieci, ale też nauczyciele. Dobrze, dziękuję. Dziękuję, możecie wrócić. Szanowni Państwo, z okazji tego pięknego święta życzę Wam wszystkim, już teraz mogę i sobie, bo już teraz jestem na tym etapie, awansowałam na babcię, ale życzę Wam przede wszystkim zdrowia, pomyślności, aby tych chwil, kiedy możecie być dumni ze swoich wnuków, było jak najwięcej.
Zawsze po głowie mi chodzi takie wyrażenie, że w życiu piękne są tylko chwile. Często lubię słuchać tej piosenki i życzę Państwu, aby tych chwil spędzonych z dziećmi było naprawdę jak najwięcej. Żeby one były zapamiętane nie tylko przez Was, ale przez nasze wnuki. Żeby nie tylko jutro, pojutrze, ale za kilka czy za kilkanaście lat mogli powiedzieć, że a z babcią zrobiłam to, a z dziadkiem zrobiłam tamto, a babcia mi opowiedziała, czy też z dziadkiem i babcią gdzieś tam uczestniczyłem, bo to jest moim zdaniem najcenniejszy prezent. Pamięć właśnie wnuków o dziadkach. Także wszystkiego dobrego życzę Wam wszystkim. Moi kochani, trzecia klasa już podarowała prezenty swoim dziadkom. Mam nadzieję, właściwie jestem przekonana, że wy też jesteście przygotowani. Ten weekend spędzicie na jakichś tam wędrówkach, przejazdach, wyjazdach, żeby odwiedzić swoich dziadków z jakąś przygotowaną bądź jeszcze nieprzygotowaną niespodzianką, ale na pewno z pięknymi życzeniami. Teraz czas naszej uroczystości, tej części oficjalnej dobiega końca. Bardzo proszę, żeby klasy udały się na lekcję, a Państwo poczekajcie chwileczkę, jak oni wyjdą wszyscy, to przejdziecie do sali klasy trzeciej A na tę drugą część, mniej oficjalną. Dziękuję bardzo.